Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj co nieco na temat słowa jakiś. W języku polskim powiemy jakiś, a co powiemy w języku angielskim w momencie, kiedy nie wiemy, jak coś lub kogoś nazwać. Przykładowo mam tu jakieś pudełeczko, jakiś pojemnik, tu jakiś kształt kota czy coś i ktoś się mnie pyta, co to jest. I przykładowo ja powiem po polsku, wiesz co, jakieś pudełko, jakiś pojemnik, tak? Jak to powiedzieć w języku angielskim? I to samo odnośnie ludzi. Kim on jest? Wiesz co, jakimś doradcą, tak? Czyli nie wiem dokładnie, czy jest doradcą, albo jakim tym doradcą, to dodam sobie w języku polskim jakimś. I teraz w języku angielskim możecie to zrobić na różne sposoby, ale generalnie nie robimy tego tak jak po polsku, czyli za pomocą tylko some, tak? No, some container, oczywiście jest to możliwe, ale bardziej naturalnie powiemy jakiś rodzaj pojemnika, coś takiego. O? Some kind of a container. A jeszcze fajniej, jak to obrócimy, czyli powiemy, a, it's a container of some kind. Super, bardzo naturalne, bardzo często słyszę, że native speakerzy tak mówią. I jeszcze fajniej w języku codziennym, jak kind podmienicie na sort. A, a container of some sort. Super. I to samo odnośnie ludzi, tak? Kim on jest? Kim jest tata? A wiesz co, jakimś doradcą. I teraz możecie powiedzieć, a, some counselor. Okej. Ale fajniej będzie, jak powiemy some kind of a counselor, albo właśnie obracamy a counselor of some kind. I jeszcze fajniej, jak zamiast kind użyjemy sort. A counselor of some sort. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz albo mówimy some kind of i tutaj rzeczownik, albo najpierw rzeczownik, a potem of some kind. I dokładnie tak samo, tylko zamiast kind używamy sort. Some sort of coś tam, albo najpierw rzeczownik of some sort. No i teraz przykłady do rzeczy i do ludzi, czyli what's that? No i właśnie powiedzmy, że ktoś mówi, o, jakieś pudełko, some kind of a container, albo na odwrót, a container of some kind. No i oczywiście zamiast kind sort. No i teraz jakiś przykład do ludzi. What does she do? Czyli co ona porabia, w sensie co ona robi, jaką ma pracę. She's some kind of a debt counselor, tak? Debt, dług, uwaga, B, nie czytamy. A debt counselor, czyli doradca co do długu, w sensie jak wyjść z długów. Albo obracamy. She's a debt counselor of some kind. No i znowu zamiast kind, sort. She's a debt counselor of some sort.
No dobrze, moi drodzy, czas na przykłady od native speakerów. Tutaj mamy jakiś tam raport, some kind of a report, tak? Czyli tu jest normalna kolejność, nieodwrócona. I co pan mówi?
Program. So there's a group, they're studying the issue.
So there is a group, tak? Czyli powstała jakaś grupa, jest jakaś grupa. They're studying the issue, tak? Oni dosłownie studiują sprawę, no my powiemy badają. Badają tę sprawę, ten problem.
We're expecting to get some kind of report
No i my oczekujemy, że dostaniemy właśnie od nich, od tamtych badaczy, some kind of a report, tak? Jakiś rodzaj raportu. Jeszcze raz całość?
how we could keep it a healthy program. So there's a group, they're studying the issue. We're expecting to get some kind of report.
No i tu mamy przykład na normalną kolejność, czyli jakiś rodzaj raportu. A teraz przykład, że będzie odwrócone, czyli a report of some kind.
That out of the ether. We had a meeting with SCF.
We had a meeting with SCF, tak? Czyli było jakieś tam spotkanie.
They had given us this idea that we need
No i na tym spotkaniu they had given us this idea. No poddano nam taki pomysł that we needed to, że musieliśmy, że powinniśmy coś tam zrobić.
to work on a report of some kind.
I co powinniśmy zrobić? To work on a report of some kind, tak? Żeby popracować nad jakimś raportem of some kind. I tu mamy ładnie obrócone. I całość jeszcze raz.
That out of the ether. We had a meeting with SCF. They had given us this idea that we need to work on a report of some kind. And
No dobrze, moi drodzy, czas na inne przykłady. Chciałem wam tu pokazać właśnie tę odwróconą kolejność. Mamy respirator of some sort. Nie dość, że odwrócona kolejność, to właśnie sort zamiast kind. Bardzo często tak słyszę. Mamy tu filmik z czasów covidowych. Pan mówi, jak medycy byli zabezpieczani. Cztery podstawowe rzeczy. No i na początek mówi a face shield, twarzowa tarcza. No i mamy tu, my to chyba nazywaliśmy przyłbicę, followed by, a po niej coś takiego. No my pewnie powiemy następnie, czyli przyłbica followed by, następnie a respirator of some sort i mamy maseczkę. Na maseczkę też mówili respirator.
You're looking at four items, and they would be a face shield, followed by a respirator of some sort, followed by a disposable coverall.
No i następnie followed by a disposable coverall, tak? Czyli po nim co następuje? Jednorazowy disposable coverall, jednorazowy kombinezon, tak to się chyba u nas nazywało. No i coverall to jest kombinezon po amerykańsku, Brytyjczycy mówili overall. And finally gloves i na koniec rękawice.
And finally, gloves.
I jeszcze raz całość.
So today, when you look at personal protective equipment for microbial risks such as coronavirus, you're looking at four items, and they would be a face shield, followed by a respirator of some sort, followed by a disposable coverall, and finally gloves.
I kolejny przykład, zobaczmy, co tu pan mówi ciekawego.
Long-term survival of life on any planet. Looking at our own solar system, many of our rocky
Looking at our own solar system, many of our rocky neighbors, tak? Czyli patrząc na nasz własny układ słoneczny, wielu z naszych sąsiadów, kamienistych sąsiadów, czyli innych planet,
neighbors have tectonic activity of some sort.
co mają? Have tectonic activity, tak? Czyli mają tą aktywność tektoniczną of some sort, swego rodzaju, jakiś rodzaj. No i daję przykłady. Faults, czyli uskoki, quakes, czyli trzęsienia i oczywiście wulkany. I jeszcze raz.
Long-term survival of life on any planet. Looking at our own solar system, many of our rocky neighbors have tectonic activity of some sort. Faults, quakes, or volcanoes.
I kolejny przykład, tym razem pani mówi o sztucznym sercu. Posłuchajmy.
The idea that any artificial heart had to act as a pump, like a real heart.
Any artificial heart, każde sztuczne serce had to act, musiało działać as a pump, jak pompa, like a real heart, tak jak to robi prawdziwe serce.
This meant, among other things, that a patient
A to oznaczało między innymi, among other things, tak dosłownie między innymi rzeczami, my po prostu powiemy między innymi. A to oznaczało między innymi, że a patient had to, że pacjent
had to be hooked up to a compressor.
musiał być hooked up. W języku codziennym, jak cokolwiek podłączamy, kable, przewody i tak dalej, wodne, niewodne, elektryczne, właśnie często używają hook up, podłączyć. Czyli pacjent musiał być hooked up, podłączony to a compressor, do kompresora, do sprężarki, tak, do tego sztucznego serca. No i pani mówi, że to była swego rodzaju sprężarka. A compressor of some sort. A po co? To stay alive, aby pozostać przy życiu, czyli żeby po prostu przeżyć. I jeszcze raz całość.
Any artificial heart had to act as a pump, like a real heart. This meant, among other things, that a patient had to be hooked up to a compressor of some sort to stay alive.
No i na koniec prezydent Obama, zobaczcie, że też odwrócił kolejność i też użył sort, a nie kind. Pan tutaj sobie zażartował jakiś tam pani, żeby się do niej zgłaszać, że na pewno ma jakiegoś agenta. I'm sure she has an agent of some sort.
I'm sure she has an agent of some sort, but You can talk to.
That you can talk to, czyli z którym możesz pogadać. I jeszcze raz.
I'm sure she has an agent of some sort that you can talk to.
Dzięki, trzymajcie się.